Dzień dobry wagi, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę dzisiaj do Was z prognozą na luty 2025. Zobaczymy, co tarot Wam zaproponuje, jakie energie będą do Was szły. Z pewnością energie, które <laughs> będą szykowały wielką zmianę, bo w środę był nów księżyca w Wodniku, który mówi o zmianach i weszliśmy w nowy chiński rok, rok drewnianego węża, który mówi wręcz o rewolucjach. Więc ten rok, a jesteśmy w numerologicznej dziewiątce. Już trąbię o tym od listopada, że idą zmiany, idą zmiany i dobrze się jest na nie przygotować, bo nieważne, czy w to wierzysz, czy nie wierzysz, one i tak przyjdą, po prostu. Więc może warto lepiej to wiedzieć. Rok drewnianego węża to będzie taki rok właśnie dobrze, wróć. Rok transformacji. Natomiast też pamiętajcie, że drewniany wąż idzie do swojego celu. To jest świetny polityk i wie, kiedy się wycofać, odpuścić, zaczekać, żeby potem dalej podążać swoją drogą. Drewniany wąż nie jest wprost. To jest też takie odrodzenie się, bo wąż zrzuca z siebie starą skórę i produkuje nową. To jest w dużej nadziei, że możesz się stać nową wersją siebie. Chyba że jesteś już tą wersją najdoskonalszą, to wtedy będziesz jeszcze doskonalszą wersją. Więc dobrze jest, jeżeli ci się rozpaćkały cele noworoczne, teraz usiądź na kartce, <laughs> usiądź, <laughs> możesz usiąść na kartce, usiądź z kartką i napisz sobie swoje cele, pragnienia i po prostu zobaczysz, że one będą się realizowały. Oczywiście musi być za tym działanie, bo samo afirmowanie nie da rady. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, więc bierz to, co do Ciebie przemawia, a to, co nie, to zostaw i nie zajmuj się tym. Namawiam Was do tego, abyście obejrzeli również te filmiki, w których macie ascendent i planety osobiste. Link będzie w opisie filmu, zarówno i kontakt do mnie, gdybyś chciał czy chciała dla siebie rozwiązać jakiś problem, czy popatrzeć na jakiś cel, temat za pomocą kart Tarota. Dziękuję za Waszą obecność.
Dziękuję za Wasze lajki, komentarze i subskrypcje, bo to mi to pomaga, żebym była aktywna tutaj i dalej pracowała dla Was. Ale też proszę Was, dużo osób ogląda, ale nie subskrybuje. Subskrypcja nie wiąże się z żadnym zobowiązaniem wobec kanału ani wobec mnie. Subskrypcję, jeżeli naciśniesz subskrybuj, to karmisz algorytmy. Nawet jest takie hasło nakarm algorytmy. To jest dla algorytmów, ponieważ YouTube funkcjonuje w ten sposób, że jeżeli subskrypcje są rosnące i one rosną, film jest pokazywany na YouTubie. Jeżeli te subskrypcje nie rosną, to YouTube obcina zasięgi i wtedy no siłą rzeczy kanał na śmiercią naturalną umiera. <laughs> Więc jak chcesz mnie tutaj oglądać, to zasubskrybuj i wtedy będę dla Ciebie dostępna. Więc to tak pomyślałam sobie, że taką informację dla Was powiem. No to co, wagi? Gotowe jesteście? Zobaczmy, jakie tu energie szykuje dla Was wszechświat. Praca i finanse na śmieczy. Sprawy romantyczne, uczuciowe, emocjonalne, drżenie serca, as mieczy. W ogóle czytania są mieczowe. Co robić w tej sytuacji? Czemu poświęcać uwagę, na czym skupiać swoją uwagę, czemu dawać czas? Trójka mieczy. Mówiłam, że te transformujące rzeczy są cały czas. A czemu nie poświęcać uwagi? Co może odłożyć na marzec? Czym się nie zajmować? Szóstką buław. Jezu, jakie dziwne. No dobra, wasze nastawienie w lutym do życia, ludzi, pracy, pieniędzy, miłości, w ogóle. Dwójka mieczy, no macie mieczowe? No przeciekawe. I karta dla Was na luty 2025, drogie wagi, to dziesiątka kielichów. <laughs> Zwariuję. Nie ma wielkich arkanów, więc wszystko zależy od Ciebie. Nie zwalaj na czynniki zewnętrzne ani na zdarzenia losowe. W lutym masz wpływ, droga wago, na to, jak będzie on wyglądał. Wybieraj, chciałam powiedzieć mądrze. Ale wiecie, jak to jest. Czasami wybieramy <clears throat> przepraszam, niemądrze, a potem okazuje się, że jednak mądrze. A czasami wybieramy mądrze, a potem się okazuje, że jednak to nie działa. Więc wybieraj tak, jak czujesz. Tutaj co prawda, czy jest tu intuicja? No nie bardzo. No ale macie mieczowe, to będzie miesiąc czytanie, miesiąc właśnie zastanawiania się, dokąd zmierza moje życie. Czy w tym życiu jest tak, jak ja chcę? Czy w tym życiu nie wszystko idzie tak, jak chcę? No to jest jakby oczywiste. Ale czy w ogóle ta droga, którą podążasz, droga Wago, jest twoją drogą? Może to jest, ktoś ci narzucił, jak masz żyć, ktoś ci powiedział, kim masz być. Też to nasze wychowanie i poprzez edukację, ale też w rodzinach, i nasi bliscy i potem nauczyciele mówią nam, jacy mamy być, jak mamy wyglądać, jak mamy mówić, jak się mamy zachowywać. Ja wiem, to można podciągnąć pod zasady społeczne, życia społecznego, ale tutaj jesteśmy wszyscy dorośli na moim kanale. I tacy dorośli, dorośli. Więc już ci nikt nie musi mówić, kim ty jesteś, jak masz żyć i co masz robić ze swoim życiem. Wybieraj. To jest to. Czy słuchasz się innych, czy słuchasz się siebie? Jakie masz połączenie twoje uczucia z twoim mózgiem? Czy te uczucia są schowane gdzieś głęboko pod dywanem, czy może jednak masz kontakt ze swoim ciałem? Zadaj sobie takie pytanie, droga Wago, czy jak na przykład się boisz, że dostaniesz, nie wiem, jakiś trudny list z urzędu i otwierasz to, a tam co czujesz? Gdzie masz ten lęk? Niektórzy mają w plecach, niektórzy mają w żołądku, niektórzy mają tutaj płytko, zaczynają oddychać. To zależy, która czakra wtedy się bardziej uruchamia. Ale zauważ, gdzie masz lęk. I jeżeli masz taki lęk, to wtedy trzeba sobie mówić, jestem spokojna, jestem spokojna. Czy masz takie stany, gdzie naprawdę brakuje ci powietrza? Bo tutaj jest dużo tego powietrza i też mówimy o tym braku. Kiedy ci brakuje powietrza? Przyjrzyj się temu. To jest fajna przygoda samemu ze sobą, bo ja za ciebie tego nie zrobię. Ja ci mogę pomagać jak umiem najlepiej, ale to każdy z nas musi odkryć, gdzie ma ten brak powietrza i jak wtedy oddycha, kiedy nie czuje się pewnie albo jest zdenerwowany i tak dalej, i tak dalej. Więc droga Wago, przyjrzyj się temu. Twoje nastawienie. Część z wag, może to i dobre, patrząc na te karty, może trzeba przeczekać ten miesiąc.
Czy tu jest, widzę, miesiąc na podejmowanie decyzji ważnych? Na pewno nie. Jeżeli masz się oświadczać, jeżeli masz podejmować jakieś poważne, podpisywać poważne umowy, to no jeżeli cię zmusi, no to <laughs> spisz do mnie. I co z tym zrobić, ale odwlekaj. To nie jest dobry miesiąc na decyzje ważne. To jest miesiąc właśnie na zadawanie pytań, czego ja chcę, a czego ja nie chcę. Jeżeli nie jesteś w stanie sobie odpowiedzieć na to pytanie, czego ja chcę, to zadaj sobie najpierw pytanie, czego ja nie chcę w moim życiu. Na jednej kartce napisz, a na drugiej kartce napisz, to się od razu będziesz umiała odnieść do tego. Czyli na przykład nie chcę być gruba, lubię być szczupła. Nie chcę być znerwicowana. Szukam spokoju, lubię być spokojna. Rozumiecie? I wtedy ci się zrobi taka lista twoich celów, tak? Nie wiem, chcę mieć partnera, to jest jak, chcę być nie chcę mieć takiego i takiego partnera. Chcę, lubię być, jestem w fajnym związku, lubię być z taką i taką osobą. Po prostu łatwiej jest wtedy zdać sobie z tego sprawę, czego pragniemy. Bo tutaj są takie przeciwności właśnie. Im bardziej będziesz pracować sam ze sobą, droga wago, to tym bardziej ten miesiąc będzie dla ciebie udany. W rodzinach, drogie wagi, jeżeli masz jakąś sytuację rodzinną, w której ktoś z kimś jest trochę na wojennej ścieżce, albo ktoś z rodziny ci dokopał, albo ktoś z rodziny cię zawiódł, albo ktoś z rodziny był nielojalny, no w jakiś sposób cię skrzywdził, to twoja praca będzie polegała w lutym na tym, że jeżeli chcesz uzdrowić to, to trzeba mu wybaczyć, jemu i sobie. Zobacz, na ile jesteś w stanie wybaczyć. Ale od czegoś trzeba zacząć. To zacznij od takiego ciupkę, ciupkę wybaczania, jeżeli ktoś ci dokopał. Może to był twój bliski, nie wiem, może to był twój partner, może to było twoje dziecko, może to byli twoi rodzice, może to była siostra, brat albo gdzieś z kręgu rodzinnego. To też mogą być najbliżsi przyjaciele, którzy stają się naszą rodziną. Bo to jest sczytywanie energii, to nie jest po krwi. Więc jeżeli coś takiego miało miejsce, to luty jest dobrym miesiącem na to, żeby Powiedzieć, no dobra, stało się jak się stało, dostałem w tyłek, ale to była porządna lekcja dla mnie. Potraktuj to jako lekcję, jako karmę. Bo jeżeli jej nie odrobisz, to karma do ciebie wróci i ci da podobne doświadczenia, oczywiście od innej osoby. Ale od tej możesz spójrz na nią, tą, która cię skrzywdziła, spójrz na nią takimi kategoriami. Dziękuję ci, że tak mi dokopałeś czy dokopałaś, bo dzięki temu jestem taką osobą, jaką jestem. Wiele się mogłam z tej sytuacji nauczyć i dowiedzieć o sobie i o tobie. Już wtedy wiesz, czy takiej osobie możesz zaufać, czy coś. Zaufanie to jedno, wybaczanie to drugie. A po co wybaczamy? Żeby uzdrawiać siebie. Noszenie w sobie urazy nas truje. Więc nie rób tego ze względu na drugą osobę, tylko ze względu, droga wago, na siebie. I wtedy zacznie się pokazywać ta dziesiątka kielichów. Ten miesiąc też, jeżeli masz jakąś rodzinę, to też dobry czas, pomimo właśnie jakiejś różnicy zdań, jakichś takich nie najfajniejszych sytuacji, to dobrze jest z tą rodziną gdzieś być przynajmniej w kontakcie. Cześć, co u ciebie, jak się macie? A tak dzwoni, bo mi się przypomniało, no w końcu jesteśmy rodziną. I mogą wypłynąć jakieś takie rzeczy, których się nie spodziewasz. Tylko nie traktuj tej swojej rodziny protekcjonalnie, z góry. Że ty wiesz lepiej, że jesteś mądrzejszy, ważniejszy czy jakiś. Bardziej z takiego, no jesteśmy rodziną, może patologiczną, ale rodziną. I fajnie jest poczuć tą energię rodziny, bo to daje nam siłę i moc do życia. Spróbujcie. Jeżeli do tej pory tego nie robiłeś, to spróbuj zrobić sobie taki eksperyment. No przejdźmy do tej pracy. Jeżeli myślisz o zmianie pracy, to luty jest dobrym momentem. Poczujesz, że już dłużej nie. Że ta praca nie daje ci ani satysfakcji, ani nie odnajdujesz się tam. Jeżeli tak masz, to naprawdę nie warto dłużej tam siedzieć. Podejmij decyzję. Chyba że zrobisz tak, że będziesz tam siedzieć, siedzieć, siedzieć i wtedy los cię wykopie z tej pracy. Sam. <laughs> Bo bardzo często energetycznie tak jest. Kiedy narzekamy na coś, na przykład na tą pracę, tak, a ja mam beznadziejną robotę, nie lubię jej i tam jak idę, to się męczę, no ale trzeba gdzieś pracować, bo trzeba płacić rachunki, to karmisz negatywy, tak, opowiadając o tym, nabijasz to. I co robi wszechświat? No wszechświat ci udowadnia, że masz rację. Bajkę o Aladynie trzeba sobie przypomnieć. Twoje zdanie jest dla mnie rozkazem. I co robi?
Wywywy cię z tej pracy, wywala cię z tej pracy. Więc jeżeli chcesz sam odejść, to przemyśl sobie, jak to zrobić w sposób bezpieczny dla siebie, ale ratując swoje dobre samopoczucie i swoje serce, warto odejść. Jeżeli masz pracę, która jest fajna i nie zamierzasz jej porzucać i jest okej, to tu jest dobry moment, droga Wago, na to, aby przestać działać po staremu. To się już wyczerpało. Trzeba by w tej pracy znaleźć nowy koncept na robienie tego, co robisz. W jakiś nowy, inny sposób. To mogą być małe zmiany, to nie musi być jakieś rewolucyjne. Ale naprawdę warto się zastanowić nad tym, nauczyć się nowego postępowania w tej pracy i coś wybrać. Jakiś kurs, jakieś tam douczenie się, jakieś może są właśnie kursy, nie wiem, teraz wszyscy, jeżeli pracujesz w jakimś biurze, trzeba się nauczyć pracy ze sztuczną inteligencją, to to jest właśnie coś takiego. I nie bądź zniechęcony do tego, tylko podejdź do tego w tej dziesiątce kielichów. Wow! Poza tym, jak się uczymy nowych rzeczy, to nasz mózg się rozwija i jest większa szansa, że do późnej starości będziemy tą głowę mieli działającą. Więc zawsze jest dobry pomysł na to, żeby się dokształcać, dorozwijać, douczać, specjalizować się w czymś. Tutaj też może być, tylko musisz w tym dwójce mieczy wybrać i nie podchodź do tego jak do jeża. Tylko ze spokojem do tego podejdź. Nie musi być od razu entuzjazm. I też nie myśl sobie, ja się tego w 3 minuty sam nauczę. To jest nieprawda. Karty ci mówią, że tak nie będzie. To, że umiesz korzystać ze sztucznej inteligencji albo czegoś się sam nauczysz, to jedno, ale jak się idzie do specjalisty, to jednak człowiek, który robi takie kursy, uwierz mi, naprawdę wie lepiej, bo się tym zajmuje, to jest jego robota. Więc bardzo, bardzo do tego zachęcam. Czy ja tu widzę pieniądze? No w ogóle jest układ cały bez pieniędzy, więc ja myślę, że finansowo będziesz miał tak jak do tej pory, bo nie widzę tu żadnej katastrofy. Możesz, jak te finanse były takie średnie, to tylko nie narzekaj na nie i nie mów, że nie masz możliwości zwiększenia tego. Zawsze są możliwości. To, że mówimy, że ich nie ma, to są nasze wewnętrzne hamulce, które nas wstrzymają, bo patrzymy tylko tak.
Zawsze jest coś, gdzie możemy dorobić. Uwierz mi, zawsze. Tylko trzeba otworzyć się, serce i umysł na to, żeby poszukać, gdzie masz jakieś możliwości. W związku z tym podążaj za tym. To jest młoda energia i ona cię będzie pchała do tego. Popatrz w ten sposób na swoje finanse. Czego ty nie wiesz o pieniądzach? I co wybierasz? Dobrze myśleć o pieniądzach, czy myśleć tak jak do tej pory? Tak jak do tej pory możesz tak myśleć, bo masz wybór, ale za jakiś czas coś cię z tego znowu wykopie albo będzie pewna, no może nie katastrofa, ale życie cię... O, weryfikacja życiowa, tak bym powiedziała. Przejdźmy do tego życia. <laughs> No jakie tu może być życie miłosne? No spójrzcie na niego. No jest przystojny, nic więcej. No as mieczy. Tutaj może się urodzić nowy koncept. Single, singielki. Namawiam Was do tego, że jeżeli do tej pory byłaś zrażona do portali randkowych, nie wiem, do biur matrymonialnych, w ogóle do randkowania, bo nic z tego nie wychodzi, to znaczy, że masz coś źle zrobione, że popełniasz błędy w profilu, że masz złe zdjęcia, złe opisy i dlatego trafiasz na takie osoby, jakie są. Pamiętajcie, że w internecie jest wszystko. Wszystko na tych portalach jest. I narcyzi, i patologiczni, i nie wiem, i nałogowcy, i żonaci, i w związkach, i fantastyczni mężczyźni, którzy tak samo jak ty szukają sobie drugiej osoby. Więc zacznij myśleć inaczej o tych portalach. Otwórz się na tyle, ile potrafisz. Możesz w ogóle w lutym przeczekać to, bo to też jest taka tutaj koncepcja. Ale zastanawiając się, a może rzeczywiście ona, czyli ja, ma rację. Może spojrzę na to inaczej. Zawsze warto. Tu jest jeszcze taka koncepcja. Jeżeli chodziłaś na randki, czy chodziłeś na randki i właśnie G z tego wychodziło, to znaczy, że źle coś robiłeś, w związku z tym w asie mieczy zbuduj sobie nową koncepcję. Poszukajcie w internecie, na pewno jest coś takiego, jak dobrze randkować. Myślę, że jest tych poradników dobrze, milion. I poszukaj, jakim jesteś typem randkowicza. I to randkowanie to umiejętność. Umiejętność, której się trzeba zwyczajnie nauczyć, tak jak gotowania, sprzątania, prania i wszystkich innych czynności. Więc być może tego nie umiesz robić i warto by było z tego skorzystać i właśnie się douczyć.
To jedno. Czy ja tu widzę miłość? No nie widzę, ale przynajmniej będziesz z siebie zadowolony i będziesz miał jakieś doświadczenia. Od czegoś trzeba, droga wago, zacząć. W parach widzę tak, jeżeli nawet jak masz fajną parę, no w związkach jak w związkach, no są fantastyczne chwile, ale partner coś powie, chlapnie albo partnerka i ci jest przykro, że cię nie zrozumiał, że cię nie wspierał i tak dalej. Zostaw to. Możesz mu o tym powiedzieć w asie mieczy, ale nie ucinając mu głowy. Tu już też jakiś taki znak miał, że ucinał łeb na dzień dobry. Nie z wyrzutami, tylko kochanie, wiesz co, trochę mi jest przykro, że ja chciałam się z tobą podzielić jakimś moim kłopotem, a ty mnie tak zwalcowałeś. No po prostu mi jest przykro. Co ty na to? I pokazujcie to, że jest przykro, że pokazujcie swoje emocje, bo samą dyskusją też się tego nie załatwi. Tu jest w tej dziesiątce kielichów cała paleta emocji i wspaniałych, i tych trudniejszych, więc w relacjach pokazujcie wszystkie emocje, ale uwaga na raniące słowa. Nie obcinajcie swoim partnerom głowy na dzień dobry. Tu też jest taka sytuacja, pokazują się ciche dni. Ciche dni to nie jest rozwiązanie. Ciche dni to jest karanie ciszą. Ciche dni nic nie załatwiają. I też nie załatwiaj tego z pozycji, bo ty, bo ty, bo zawsze, bo ty jak zawsze, jak ciągle, nigdy i tak dalej, bo to też nic nie załatwia. Tylko, kochanie, czy możesz się ze mną umówić na rozmowę, bo chcę o czymś pogadać, o naszej relacji. Co ty na to? Kiedy masz czas dla mnie? Brzmi obco, ale to działa. Spróbuj. I zobaczysz, jak ta druga osoba... Co? Może ten twój partner nawet nie dostrzega, że ty masz zranione serce i coś cię zabolało. On tego może nawet nie wiedzieć. To są nasze wszystkie interpretacje. Więc najlepiej to po prostu wyrazić mówiąc. Tylko nie zalewajcie znowu partnera potokiem słów, bo to też nie zadziała. Przygotuj sobie 5 zdań, o co ci chodzi i je po prostu powiedz. Też w parach, jeżeli masz słabo, to dajcie sobie jeszcze czas. Ja bym dała jeszcze ten miesiąc luty dać, to jest tylko 4 tygodnie. Jeżeli masz słabo w parach, to jeszcze, jeszcze szukaj tego czegoś, co się możesz w tej parze złapać. Może to jest po prostu kryzys, który trzeba zwyczajnie przeżyć.
No, mamy to. Góra, góra, dół, góra, dół. W relacjach zdarzają się kryzysy, bo ja tutaj widzę dużą szansę, tylko właśnie po tych szczerych, dobrych, ważnych rozmowach, które to coś wnoszą do tej relacji, do związku i tym staraniu się. I pamiętajcie, żebyście nie traktowali wszystkich innych ludzi jak gówno. No, jestem zwycięzcą, ja wiem najlepiej, ja tutaj Wam pokażę, moje zdanie jest najważniejsze, ja mam rację. Nawet jeśli masz rację, to zadaj sobie to pytanie. Moja druga prawda życiowa, chcę mieć rację, czy chcę być szczęśliwy? I tak go nie przekonasz, a co możesz zrobić, żeby życie z tą osobą było fajniejsze? Pokazać mu, że może tak być. Kobiety, jeżeli jesteś kobietą wagą, w dużej mierze my mamy taką moc, że wpływamy na jakość naszego związku. Tutaj też jest stawianie granic, drogie panie. Jeżeli jesteś w jakiejś relacji, w której nie stawiasz granic, to w lutym zdasz sobie z tego sprawę, że to cena jest zbyt wysoka i zbyt bolesna dla ciebie. Czy warto wtedy, tylko nie obcinając głowy, warto zacząć stawiać granice? Zawsze warto stawiać granice. Powiedzieć tak sobie, a nie drugiej stronie. Nie, kochanie, nie czuję tego, nie zrobię tego. Zadbam w tym wypadku o siebie. Co ty na to? Drogie wagi, bardzo pouczający i transformujący, jak mówiłam, miesiąc. Życzę Wam podejmowania decyzji z serca, z intuicji, z takiego, że Wszechświat czy Pan Bóg, w zależności w co wierzysz, chce dla nas jak najlepiej i podsyła nam czasami jakieś znaki, tylko my tego nie widzimy. Otwórzmy się na znaki, otwórz się na znaki, droga wago, i podążaj za nimi. Sekwencja na luty dla wag. I tym dziękuję za to, że obejrzałeś, że jesteś. Buziaki, do następnego. Pa!